Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj zajmiemy się recenzją gry, która ukazała się już wiele lat temu na Nintendo 3DS, a teraz otrzymała remaster na Nintendo Switch. Mowa oczywiście o Luigi's Mansion 2 w wersji HD. Przy okazji za udostępnienie tego tytułu chciałbym podziękować firmie Nintendo. Pytanie jednak, o czym jest ten tytuł i czy jest wart zakupu? Sprawdźmy. Tradycyjnie na początku powiedzmy sobie, o co tutaj w ogóle chodzi. Luigi's Mansion to jest taka seria licząca sobie obecnie już 3 gry i we wszystkich tych grach wcielamy się w tytułowego Luigi'ego. Jakby ktoś nie kojarzył, to ten Luigi to jest brat tego popularnego Mario w grach. Mario nosi taki czerwony kombinezon, no a Luigi nosi zielony. Natomiast ten Luigi, którym my kierujemy, to nie jest taki typowy superbohater, jakiego my znamy tam z gier, że to jest właśnie taki kozak i w ogóle. Luigi to jest pierdoła i to bardzo tchórzliwa pierdoła, która boi się dosłownie wszystkiego. Pewnym zrządzeniem losu jednak zawsze tej tchórzliwej pierdole trafi się najgorsza dla niego do wyobrażenia fucha, czyli konieczność walki z przerażającymi duchami oraz uratowania swoich przyjaciół. Tak jest i tym razem. Jego znajomy z poprzedniej części gry, czyli taki szalony doktorek zajmujący się duchami, pewnego dnia do niego dzwoni i wbrew woli samego Luigiego ściąga go do siebie, by od razu dać mu zadanie. Ustalenie, czemu duchy zwariowały i są teraz bardzo agresywne oraz przywrócenie porządku. Nasz przerażony Luigi oczywiście nie ma więc innego wyjścia, jak wziąć się do roboty i to wszystko ogarnąć. Oczywiście niechętnie. Jeżeli natomiast chodzi o gatunek, jakim właśnie jest Luigi's Mansion 2, no to tą grę akurat dość trudno jest określić w taki sposób. Powiedzmy sobie po prostu, że Luigi's Mansion 2 to jest gra akcji z elementami platformówki, natomiast jak się w nią tak naprawdę gra, no to zobaczycie za chwilę. Podzielmy sobie więc tą recenzję na kilka części, a będą to eksploracja lokacji i misje oraz walka z przeciwnikami. I zacznijmy od tego pierwszego elementu. I eksploracja lokacji to jest w zasadzie najważniejsza część Luigi's Mansion 2, natomiast jeżeli spodziewaliście się tutaj czegoś standardowego typu, że otwieramy drzwi, otwieramy skrzynki, machamy mieczykiem, no to tutaj ta gra mocno was zdziwi. Do naszej dyspozycji w tytule oddano 5 dużych lokacji, które się od siebie znacząco różnią i to jest fajne. W grze znajdziemy na przykład się na takiej gorącej, opustoszałej pustyni, zaraz potem wskoczymy do takiej przerażającej, nawiedzonej posiadłości, a zaraz obok możemy mieć taką górę całą zasypaną śniegiem. Taka różnorodność cieszy, a gdy do tego dodamy także fakt, że każda z tych lokacji, o których ja mówiłem, tych właśnie 5 dużych, ma nawet kilkadziesiąt takich mini pokojów, w których toczy się sama gra, no to robi się ciekawie. Niektórzy pewnie mogli pomyśleć po takim wstępie, że tutaj szukamy duchów, że ta gra to jest horror albo to jest jakaś straszna gra. Natomiast <laughs> widzowie, nic z tych rzeczy.
Tytuł jest utrzymany w humorystycznym, takim bajkowym tonie, no i do tego, tak jak wiele gier Nintendo, czerpie całymi garściami z rzeczy takich jak fizyka czy tam żyroskop, w 100% wykorzystując możliwości konsoli. No dobra, to co powiedziałem, jaki to ma teraz związek z eksploracją? Okazuje się, że ogromny, bo eksploracja lokacji w Luigi's Mansion 2 to w dużej mierze ciągłe odkrywanie czegoś niecodziennego oraz rozwiązywanie pomysłowych zagadek. W grze w dużej mierze będziemy eksplorować kolejne zamknięte lokacje i przechodzić do następnych mini pokojów. Wydaje się, że w sumie to jest takie dość proste, tak? Szybko mogłoby się to znudzić, natomiast tutaj twórcy robią naprawdę bardzo wiele, żeby to nam się nie znudziło. Niemal każdy z tych pokojów, o których ja mówiłem, on się wydaje naprawdę unikatowy. Tutaj jak się po nich chodzi, nie można mówić absolutnie o żadnym efekcie déjà vu. One są wszystkie naprawdę odmienne, są naprawdę fajnie zrobione. Do tego poziomy są naszpikowane naprawdę fajnymi, pomysłowymi sekretami. Taki prosty przykład. Nasz bohater ma do dyspozycji odkurzacz, którym możemy albo zasysać, albo wypychać powietrze. No, wydawałoby się, że można go użyć do niewielu rzeczy, natomiast twórcy wykorzystanie nawet takiego elementu jak odkurzacz opanowali do perfekcji. Otóż tym samym pędem powietrza odkurzacza możemy nie tylko odpychać przeciwników, możemy także na przykład rozkręcać wentylatory, możemy odsuwać dywany, a pod tymi dywanami często są właśnie jakieś sekrety. Ten sam głupi odkurzacz możemy wykorzystać nawet do wciągnięcia pajęczyny czy do napompowania takiego specjalnego balonu, który nam pozwoli unieść się na jakieś wyższe piętro budynku. Zobaczcie, ile ja wymieniłem możliwości, a to jest tylko durny odkurzacz, tak? Wyobraźcie sobie inne gadżety, ile one jeszcze dają możliwości w tej grze. Tutaj mamy jeszcze taką specjalną latarkę, która nam pozwala oślepiać przeciwników, o których powiemy sobie później. Mamy też takie specjalne światło ujawniające niewidzialne przedmioty i twórcy te elementy, o których właśnie mówię, o tych gadżetach, oni nie tylko je fajnie zaprojektowali, natomiast na przestrzeni całej gry twórcy bez przerwy właśnie z tych elementów korzystają, tworząc z nich coraz bardziej oryginalne i coraz bardziej fajne rozwiązania. Jedno tutaj w tej grze jest pewne, każdy pokój i każda mini lokacja w tej grze to jest prawdziwe uosobienie pomysłowości. Jeżeli sobie właśnie cenicie taką nietuzinkową rozgrywkę, no to w tym aspekcie Luigi's Mansion 2 z pewnością Was zachwyci. Tutaj dobre pomysły są na porządku dziennym, leveli jest mnóstwo, one są różnorodne, one są klimatyczne, przechodzi się je naprawdę fajnie. Do tego mamy też naprawdę mnóstwo dobrych zagadek, które nie są wcale zbyt trudne i o to właśnie chodzi.
No i teraz po tym, co przed chwilą powiedziałem, no to pewnie wielu z Was pomyśli, jaka ta gra musi być świetna, tak? Mamy mnóstwo lokacji, one są oryginalne, mamy dużo do robienia, tego nie da się spieprzyć. No niestety, <laughs> widzowie, jednak się da. Niestety to, że to spieprzono, jest w tym tytule bardzo smutne. Po pierwsze tutaj, pomimo znakomitej eksploracji, o której ja mówiłem, to coś nam w tej grze ciągle w tej eksploracji przeszkadza. A jest to sam doktorek, z którym my rozmawialiśmy na początku. Nasz bohater ma takie urządzenie specjalne, które nam się pozwala z tym doktorkiem właśnie komunikować, no i nic w tym złego, tak? Problem jednak polega na tym, że ten doktorek dzwoni do nas dosłownie bez przerwy i bez przerwy musimy to połączenie odbierać. Tutaj znajdziecie jakiś przedmiot podczas eksploracji, doktorek dzwoni. Pokonacie jakiegoś przeciwnika, doktorek dzwoni. Pierdniecie sobie głośno w pokoju, no to też myślę, żeby doktorek zadzwonił. No kumacie, to jest taka gra, która stoi eksploracją, czyli my sobie eksplorujemy pokoje, szukamy sekretów, tak? To nas napędza i my chcemy cały czas to robić, chcemy sobie na przykład całą lokację wyeksplorować i dopiero później się zastanawiać. Sęk w tym, że ten facet, ten właśnie doktorek bez przerwy nam się w tą eksplorację naszą wpieprza i on ją przerywa. Koronną głupotą deweloperów w tej grze jest fakt, że gdy znajdziemy jakiś ważny questowy przedmiot na misji, no to ten doktorek, nie pytając nas o zdanie, na siłę nas do siebie teleportuje bez ostrzeżenia. Ja wam powiem szczerze, że niejednokrotnie tak się zdarzyło, że ja byłem sobie w jakiejś tam lokacji, eksplorowałem ją i znalazłem nagle jakiś właśnie ważny questowy item i ten facet mnie teleportował na siłę do bazy, pomimo że ja nie skończyłem przeszukiwać danego pokoju. No szczytem frustracji jest właśnie, jak my widzimy na przykład jakąś nieotwartą skrzynkę, a nagle ten koleś do nas dzwoni i nas na siłę do domu teleportuje, no i oczywiście tej skrzynki już nie otworzymy, bo za chwilę opuścimy lokację. No kto tak do cholery robi? Wystarczyłoby w tej grze dodać takie pytanie, czy chcemy wrócić do bazy. To jest bardzo, bardzo proste. No prosta rzecz, a bez tej właśnie rzeczy niejednokrotnie nas ta gra naprawdę mocno wkurzy. Natomiast to, co przed chwilą powiedziałem, to jest niestety, widzowie, tylko pikuś. Otóż tutaj ja będę walił prosto z mostu. Eksploracja w tej grze jest genialna, tak jak mówiłem, natomiast konstrukcja misji, konstrukcja niektórych mechanik, ich projekt, to jest po prostu tragedia i przez to mnóstwo plusów tej gry nam po prostu wyparowuje. Jak to jest możliwe, wy powiecie? Ano jest. Deweloperzy tej gry zamiast zaoferować te 5 lokacji do takiej swobodnej, normalnej eksploracji, tak jakbyśmy się tego spodziewali, no to postanowili, że zrobią coś innego, czyli takie niby misje. Działa to w ten sposób, że każda z tych dużych lokacji, o których mówiłem, ma od 3 do 6 osobnych misji. Po ukończeniu takiej misji my zostaniemy przeniesieni do bazy i wysłani na kolejną z nich. Gdzie tu jest problem, spytacie? Ano problem polega na tym, że te misje to jest w rzeczywistości taka ordynarna próba poszatkowania danej lokacji na kawałki, żeby wydawała się dłuższa niż jest w rzeczywistości.
To jeszcze było do przyjęcia, gdyby nie fakt, że często w kolejnych misjach na tej samej lokacji będziemy ciągle bez przerwy wracali do tych samych pokojów i szli dokładnie tą samą drogą, tylko dlatego, że twórcy wymyślą sobie jakiś śmieszny powód, żeby całą mapę przejść od nowa. Jakby tego było mało, to często te misje też zaczynamy od samego początku i musimy wszystko przechodzić od nowa. Po co? Ano zgadliście, żeby grało się dłużej, acz niekoniecznie przyjemnie. To wszystko, co wymieniłem przed chwilą, czyli ten właśnie projekt systemu misji, on wprowadza do gry okropną wtórność, wprowadza taką straszną rutynę, której nawet te super pomysłowe, oryginalne levele i te świetne zagadki, o których mówiłem, one nie mogą jej przykryć. Ja powiem wam szczerze, że moim zdaniem w tą grę grałoby się dużo lepiej, gdyby tak usunąć ze 40% tych cholernie powtarzalnych misji i byłoby dużo, dużo przyjemniej. Szkoda, że na to się nie zdecydowano, bo moim zdaniem to był błąd, a szczerze tak wam powiem, to chyba twórcy sami się zresztą kapnęli, że ten pomysł z tymi misjami to jest w ogóle jakaś kompletna patologia, bo w trójce, czyli następnej części, w tym aspekcie nie ma już żadnych misji, tylko jest normalna eksploracja. I to, o czym powiedziałem, to jest najpoważniejszy błąd, jaki popełnili deweloperzy w tej grze, natomiast niestety nie jest on jedyny, jeżeli o same misje chodzi, bo jest też kilka mniejszych. Tutaj nie będę długo wymieniał, bo ich jest naprawdę sporo, ale powiem wam mniej więcej, o co mi chodzi. Możemy na misjach na przykład zbierać takie specjalne ukryte duszki. Je trzeba najpierw sobie odkryć takim specjalnym działem, taką specjalną lampą i dopiero wtedy je można znaleźć. I to jest całkiem fajne, natomiast zbieranie tych sekretnych duszków jest bardzo wkurzające, dlatego że gra nie zapisuje faktu, że my znaleźliśmy tego duszka od razu, tylko najpierw trzeba ukończyć poziom. Problem polega na tym, że my na przykład jak skończymy już tą misję i później chcemy sobie do niej wrócić, żeby tego duszka po prostu znaleźć, to musimy całą misję przejść od początku do końca, żeby ten duszek nam się zaliczył. To jest głupota, tak się nie robi i ogólnie sposób, w jaki zaprojektowano wiele rozwiązań w tej grze, woła po prostu o pomstę do nieba, no i z powodu nawarstwiania się wielu mniejszych czy większych problemów, finalnie eksploracja w tej grze wypada mocno przeciętnie. Sytuację troszeczkę ratuje tutaj taki tryb kooperacyjny zwany Skyscraper Mode, w którym możemy zagrać nawet w 4 osoby i wspólnie bawić się na generowanych losowo poziomach. Do dyspozycji tutaj mamy kilka trybów, jak na przykład zbieranie monet, czy też szukanie takich specjalnych duchów piesków. W kilka osób oczywiście gra się zawsze fajniej niż pojedynczo, natomiast wiadomo, jest to dodatkowy tryb. Jeżeli liczyliście na taką wielką kampanię w kooperacji, no to tutaj jej nie znajdziecie. To jest głównie gra singlowa, fajnie, że taki tryb jest, natomiast jest on tylko dodatkiem.
Przejdźmy teraz do walki, która to może choć się nie jest główną aktywnością w tym tytule, to i tak znajdziemy jej całkiem sporo. Jak się pewnie domyślacie, w tak nietuzinkowej grze jak właśnie Luigi's Mansion nie możemy mieć do czynienia z jakąś tam normalną walką, ale czymś dużo bardziej oryginalnym. No i oczywiście tak, do walki z duchami w tej grze służy nam odkurzacz. To odkurzaczem wciągamy naszych przeciwników, natomiast naszą latarką staramy się najpierw ich oślepić. No i taką metodą na ogół pokonamy znaczną większość oponentów, bo są to po prostu duchy. Czy walka w tym tytule jest więc banalna? No może banalna to nie, aż tak bym nie powiedział, natomiast moim zdaniem walka w tym tytule jest trochę prymitywna. Deweloperzy nam w tej grze zaoferowali całkiem sporo różnych rodzajów przeciwników, z którymi też walczy się inaczej. Mamy na przykład takie specjalne niebieskie duchy, które nam się chowają w przedmiotach i żeby je wykurzyć, to musimy do tych przedmiotów podejść oraz ich użyć. Dopiero wtedy możemy je pokonać. Mamy też takie duchy, które zmieniają się w takiego fioletowego gluta. Najpierw należy tego gluta wciągnąć odkurzaczem, żeby ten duch nam się pokazał. No i takich rodzajów jest jeszcze kilka. Koniec końców do pokonania wszystkich tych rodzajów przeciwników cały czas korzystamy z odkurzacza, natomiast nie jest to nic złego, bo żeby do nich się dobrać, trzeba troszkę pomyśleć i wcale nie jest to takie proste. Podczas walki musimy wciąż ustawiać się w taki sposób, żeby zaprzeć się nogami w kierunku przeciwnym do uciekającego ducha, no i wtedy możemy go połknąć odkurzaczem szybciej. Nie bez znaczenia jest też fakt, że w tym naturalnie nam będą przeszkadzać też koledzy tego ducha, no i w sumie z takiej prostej mechaniki właśnie wciągania odkurzaczem czasem potrafi zrobić się całkiem niezła łamigłówka. Walka w tym tytule, chociaż jest dość prymitywna, to daje też sporo dobrej zabawy, a przecież o to właśnie chodzi. Finalnie oceniam ją więc całkiem pozytywnie. Natomiast oprócz zwykłych przeciwników mamy tutaj też bossów, no i z bossami to akurat jest tutaj gorzej. Bossowie są bowiem wykonani podobnie tak jak reszta gry, są właśnie świetni pod względem różnorodności, są świetni pod względem pomysłów, natomiast ich wykonanie, ich projekt pozostawia trochę do życzenia. Większość z nich jest wyjątkowo słaba, oni nie stanowią żadnego zagrożenia, nawet dla jakiegoś początkującego gracza. Takie zagrożenie może pojawić się przy bossie, co prawda na czwartej mapie, ale to głównie tylko dlatego, że tam musimy korzystać z żyroskopu, a ten nie zawsze się sprawdza. Chociaż bossowie w tej grze są całkiem fajni, no to jednak błyskawicznie się o nich zapomina, bo są po prostu znacznie za łatwi i się pokonuje błyskawicznie. My nie czujemy, że to jest jakiś boss, tylko prawie jak zwykły przeciwnik. Myślę, że tutaj popełniono błąd, że albo można było troszeczkę podnieść trudność tych bossów, albo chociaż wydłużyć właśnie potyczki z tymi bossami. Niestety na żadne z tych rozwiązań się nie zdecydowano, no i bossowie wypadają po prostu przeciętnie.
Przejdźmy teraz do grafiki, no która jak sami widzicie pewnie jak na Switcha jest całkiem w porządku, no i po prostu tyle. Nie ma tutaj mowy o jakiejś tam super jakości, jakiejś pięknej grafice, natomiast nie można też powiedzieć, żeby to był tytuł brzydki. Podczas tworzenia remastera właśnie na wersję na Switch, czyli tej wersji HD, którą omawiamy, deweloperzy znacznie podnieśli rozdzielczość oryginału, no i zrobili też nowe tekstury. Tą różnicę oczywiście widać i to jest świetnie wykonana praca, natomiast jedna rzecz mnie tutaj boli. Przy takim poziomie grafiki to ten tytuł działa niestety jedynie w 30 klatkach na sekundę, co jest wartością poniżej oczekiwań. Taki Luigi's Mansion 3, czyli następca tej właśnie gry, on wygląda sporo lepiej, sporo ładniej, no i rzeczywiście tamte 30 FPS jest uzasadnione moim zdaniem, natomiast tutaj naprawdę myślę, że te 60 klatek można było zrobić. Jeżeli wam te 30 FPS nie przeszkadza, no to ani grafika, ani wydajność w tej grze nie powinny stanowić dla was przeszkody w dobrej zabawie, natomiast wiadomo, można było pokusić się o więcej. Jeżeli natomiast chodzi o sterowanie, no to z tym sterowaniem Nintendo miało już w przeszłości problemy, tym bardziej mnie zastanawiało właśnie, jak wypadnie to w Luigi's Mansion 2. Okazuje się, że wypada bardzo podobnie jak w trójce, czyli całkiem nieźle, chociaż trzeba tutaj troszeczkę poprzestawiać opcje, żeby było wygodnie. Tutaj szczególnie polecam zmienić właśnie tą opcję na Horizontal Only, bo inaczej obrót naszego bohatera będzie taki dość dziwaczny. Po lekkim tuningu właśnie, po jakichś tam zmianach, sterowanie w grze jest ogólnie w porządku, chociaż wymaga to paru godzin, żeby osiągnąć w sterowaniu biegłość. Jeżeli natomiast chodzi o poziom trudności, to tutaj akurat jest różnie. Przez większość czasu gra jest bardzo łatwa, natomiast zdarzają się czasami takie levele, w których naprawdę będzie ciężko, także pod tym względem można mieć zarzuty, jeżeli chodzi o balans. Ten mógłby być właśnie lepszy i wiele osób może tutaj narzekać na taką huśtawkę, czyli że raz jest za łatwo, raz jest za trudno. Nie ma tutaj takiego odpowiedniego kompromisu, że gra jest równa właśnie pod względem poziomu trudności i to trochę wadzi. Tytuł niestety nie posiada ustawień poziomu trudności, a szkoda, bo takie właśnie ustawienia poziomu trudności moim zdaniem powinny się tutaj pojawić. I dotarliśmy do podsumowania, widzowie. Ja wam osobiście powiem, że po Luigi's Mansion 2 ja oczekiwałem rozgrywki niemal tak dobrej właśnie jak w trójce, natomiast w tym temacie muszę przyznać, że trochę się zawiodłem. Gra nas bombarduje nadal genialnymi lokacjami, ma mnóstwo świetnych, oryginalnych pomysłów, które sypie ciągle jak z rękawa, natomiast niestety przez tragiczny system misji i niepotrzebne rozciągnięcie tej gry, wiele jej zalet po prostu wyparowuje. Luigi's Mansion 2 to jest gra jak na dzisiejsze standardy całkiem niezła i niestety tylko tyle, a był tutaj potencjał na sporo, sporo więcej. Gdyby nie spieprzony projekt, gdyby nie niektóre źle wykonane mechaniki, to byłoby dużo, dużo lepiej. Na szczęście ten potencjał, o którym mówię, został lepiej wykorzystany w trójce, gdzie część problemów, o których mówiłem, zdołano w końcu poprawić.
Luigi's Mansion 2 zakupicie za około 250 zł w Nintendo eShop. Jako że specyfika wyceniania produkcji Nintendo jest taka dość unikatowa, no i gry mają praktycznie tą samą stałą cenę nawet po wielu latach, no to konsekwentnie nie oceniam w tym przypadku stosunku jakość-cena, bo to nie ma sensu. Gra nam powinna starczyć na jakieś 14 godzin, także całkiem sporo. Ja wam mogę powiedzieć osobiście, że w Luigi's Mansion 2 bawiłem się różnie. Raz bawiłem się świetnie, zaraz potem bawiłem się przeciętnie, głównie właśnie przez to, że przez rozciągnięcie tego tytułu w dłuższych partiach lubi wkradać się nuda. Jeżeli jesteście fanami Mario, czy też lubicie gry tego producenta, no to w tej grze powinniście bawić się nieźle, bo eksploracja w niej jest po prostu świetna. Nadal jednak trzeba pamiętać, że przez błędy projektowe znajdziecie w nim też sporo zmarnowanego potencjału. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli on się Wam podobał, to zapraszam Was serdecznie do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Gorąco dziękuję też wszystkim wspierającym kanał, jestem Wam bardzo wdzięczny za okazaną pomoc. Dzięki właśnie Waszemu wsparciu przygotowywane filmy na kanale mogą być jeszcze lepsze. Także dzięki panowie, pozdrawiam i trzymajcie się.